Za sprawą dzisiejszego gościa przeniesiemy się w jeden z najbardziej popularnych segmentów rowerowego rynku w ogóle. Mowa będzie bowiem o hardtailu, który katalogowo został wyceniony w okolicach 4000 zł. Mustang M8 jest najbardziej dopracowanym pod względem specyfikacji aluminiowym hardtailem w ofercie Rometa. I ponad tym modelem w kolekcji 2020 znajdziemy już tylko karbonowe hardtaile z linii Mustang Evo. I jeden z tych modeli Mustang Evo mieliśmy okazję testować na portalu, dlatego jeśli interesuje Was tamten model, zapraszamy do lektury osobnego testu. W tym materiale skupimy się głównie na Mustangu M8, który zdecydowanie nie ułatwia nam decyzji na linii aluminiowa rama i lepsze wyposażenie, czy gorsze wyposażenie i rama karbonowa. Czym zatem punktuje Mustang M8? Sprawdzimy w tym materiale. U podstaw charakteru Mustanga M8 stoi geometria o dość klasycznym podejściu do budowy rowerów typu XC i maraton. Co mamy tutaj na myśli? Przede wszystkim odpowiednie kąty. Romet zastosował w Mustangu M8 kąt wychylenia widelca na poziomie 70 stopni, co jest dość zachowawczą wartością, wypośrodkowaną pomiędzy właściwościami zjazdowymi i podjazdowymi rowerów typu XC. Kluczową cechą Mustanga M8, która wyróżnia ten model i charakter, jego generalny charakter na tle modeli karbonowych, jest nieco wyższa głowa sterowa, która sytuuje nas bardziej wyprostowanymi podczas jazdy na tym modelu. Jeśli mielibyśmy określić pozycję zajmowaną na tym modelu, właśnie skierujemy się zdecydowanie w stronę tej bardziej komfortowej charakterystyki, która z pewnością spodoba się osobom nie poszukującym stricte wyścigowych wrażeń i tym osobom, które poszukują nieco większej dawki komfortu, może posiadają nieco mniej wysportowaną sylwetkę i chcą na rowerze typu XC zająć bardziej wyprostowaną pozycję. To na pewno sprzyjać będzie podczas pokonywania długich dystansów i odciąży chociażby nasze barki czy plecy. Warto jednak pamiętać, że ten element ma też swoją drugą stronę. Otóż podczas podjeżdżania bardzo stromych ścianek bardziej będziemy musieli przenieść ciężar ciała do przodu, ponieważ wyższa głowa sterowa po prostu będzie tego wymagała, aby zachować pełnię kontroli nad prowadzeniem roweru. Wśród najważniejszych cech aluminiowego szkieletu Mustanga M8 warto wymienić obowiązkowe już w tego typu konstrukcji wewnętrzne prowadzenie linek. Jednak co naszym zdaniem bardzo ważne, to standard supportu, który tu zastosowano. Otóż Romet postawił na suport z miskami wkręcanymi, który zdecydowanie cieszy się lepszą sławą, jeśli chodzi o łatwość serwisowania, bo łatwiej wymienić ten element w przydomowym garażu niż chociażby miski typu pressfit. Tego typu rozwiązanie naszym zdaniem zapewnia świetny kompromis na linii sztywność i właśnie łatwość serwisowania. I musimy stwierdzić już teraz, że zdecydowanie nie brakuje niczego temu standardowi, jeśli chodzi o efektywny transfer energii. Warto sobie dodać, że w Mustangu M8 sztywną oś koła spotkamy tylko z przodu, tylko w widelcu, natomiast z tyłu Romet zastosował klasyczny szybko zamykacz, co zdecydowanie uzasadnia budżet tego roweru. Mustang M8 to doskonały przykład tego, że Romet praktycznie w każdym segmencie tych średnio zaawansowanych modeli MTB zdecydowanie wyróżnia się właśnie poziomem zastosowanego wyposażenia. Otóż w Mustangu M8 spotkamy już powietrzny amortyzator, co jest ogromnym plusem tego modelu. Co prawda jest to podstawowy Suntour XCR32, natomiast tego typu widelec pracuje już zdecydowanie lepiej, cechuje się lepszą kulturą pracy niż tak naprawdę każdy widelec ze sprężyną. I oczywiście tego typu widelec jest też lżejszy. Jednym z największych atutów wyposażenia tego modelu jest to, że Rometowi w tym budżecie udało się zamieścić napęd 1x12, zbudowany przede wszystkim na bestsellerowych podzespołach z grupy Shimano SLX serii M7100. Ze świecą szukać w budżecie 4100 zł tego typu grup u konkurencji. SLX-a testowaliśmy w osobnym teście, więc nie będziemy się tutaj dużo rozgadywać na jego temat. Zapraszamy Was do lektury testu. Co jest godne podkreślenia, to zdecydowanie jakość pracy na wyścigowym poziomie, precyzja, jakość zmiany przełożeń, wszystko działa jak należy i oczywiście mamy tutaj napęd o ogromnej rozpiętości biegów, co zapewnia ta potężna kaseta Shimano SLX. Grupa nie jest kompletna, bo spoza grupy pochodzi chociażby korba. Natomiast ciężko się tutaj przyczepić do Rometa o te drobne oszczędności, biorąc właśnie pod uwagę generalną cenę roweru. Spoza grupy pochodzą także hamulce. Hamulce są hydrauliczne.
I jedynym minusem, który naszym zdaniem warto byłoby zmienić w przyszłości, to klamki. Otóż naszym zdaniem klamki, które obsługuje się jednym palcem, zapewniają zdecydowanie lepszą kontrolę nad rowerem i lepsze czucie hamulców. Więc w przyszłości, jeśli będziecie brać pod uwagę start w jakichś amatorskich zawodach, warto rozważyć jedynie wymianę tego elementu. Pozostałe elementy Rometa Mustanga 8 to dość standardowe, aluminiowe produkty, często sygnowane logiem własnym producenta. Rower w takiej specyfikacji osiąga na wadze masę 13,6 kg i ten wynik wcale nie ułatwia nam decyzji na linii Mustang Evo 1, a więc ten najbardziej podstawowy karbonowy model Rometa, czy właśnie Mustang M8. Decyzję głównie powinniście w tym momencie podyktować tym, czego tak naprawdę oczekujecie od roweru tego typu. Jeśli bardziej nastawiacie się na wyścigi, wtedy pewnie polecilibyśmy Wam Mustanga Evo 1, czyli z karbonową ramą i nieco gorszym wyposażeniem. Jeśli z kolei szukacie bardziej komfortowej pozycji na rowerze, warto zwrócić uwagę na ten model, bo jego wyposażenie jest naprawdę, naprawdę dopracowane i w tej cenie trudno spodziewać się czegokolwiek więcej. Kogo zatem przede wszystkim powinien zainteresować Mustang M8? Naszym zdaniem to rower idealnie skrojony pod potrzeby amatora, który poszukuje roweru przede wszystkim do długodystansowych treningów, który chce kupić rower i nie dokonywać w nim przez dłuższy czas żadnych modyfikacji i który jednocześnie będzie chciał spróbować swoich sił w jakichś amatorskich zawodach typu maraton albo cross country. Mustang M8, podobnie jak wiele innych średnio zaawansowanych konstrukcji Rometa, wyróżnia się na tle konkurencji relacją poziomu zastosowanych podzespołów do ceny i to zdecydowanie warto sobie zapamiętać. I jak zwykle, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o testowanym tutaj Mustangu M8, zapraszamy Was do lektury testu na portalu bikeworld.pl. A jeśli podobał się Wam ten film, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, żeby być na bieżąco.